Witam serdecznie. Za moimi plecami budynek, w którym dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wraz z Stanisławem uruchomiliśmy cały system grzewczy. Dziś od tego czasu minęły równo cztery miesiące. Wszystkich w takich momentach interesuje zużycie. A ile faktycznie ten budynek zużył kilowatogodzin prądu? Teraz chyba w tym miejscu należałoby wyjść od tego, jak ten dom jest zbudowany. Cały budynek jest wykonany w technologii z keramzytu, czyli ściana keramzytowa dwadzieścia cztery centymetry grubości. Bloczek fundamentowy oczywiście z keramzytu. Nadproża nad oknami z keramzytu. Ściany wewnętrzne wykonane ze ścianki akustycznej z keramzytu. Natomiast sam keramzyt w sobie jako budulec pewnie jest dobry. Dla jednych dobry, dla innych zły. A elewacja, styropian elewacyjny dwudziestocentymetrowy, ocieplenie fundamentów X P S, chyba dycha, trzydzieści pięć centymetrów celulozy nadmuchanej na stropie, strop wiązarowy. Góra nie jest izolowana. Widać specjalnie w tym miejscu pokazuję tą fotowoltaikę. Dlaczego? Bo do tej fotowoltaiki znowu wrócę. tysiąc pięćset kilowatogodzin zużytego prądu na cztery miesiące grzania budynku. Średnio, średnio trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin w jednym miesiącu, chyba w grudniu, jeżeli mnie pamięć nie myli, było faktycznie czterysta kilowatogodzin zużycia. W pozostałych miesiącach oczywiście relatywnie mniej. Średnio trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin na te cztery miesiące zużył ten budynek. W dalszym ciągu w budynku nie ma pełnego sterowania strefowego, więc tylko w salonie jest sterownik. Myślę, że w ciągu miesiąca czasu ta instalacja zostanie ukończona w pełni, zostanie uruchomiona rekuperacja, zostanie uruchomione całe sterowanie strefowe. I dopiero wówczas będzie można mówić o faktycznym zużyciu, czyli pewnie za rok. Wracając do fotowoltaiki, która dziś u wielu a, Powoduje palpitację serca albo migotanie przedsionków. Piękny zachód słońca nam się szykuje, więc może na tym, na tle tego zachodu e, nagram resztę tego wideo. I teraz bardzo duża część osób dzisiaj się zastanawia, co z tą fotowoltaiką będzie w czerwcu czy w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy luty, więc nikt nie wie. Dzisiaj wielu znawców, znachorów próbuje tłumaczyć i objaśniać e, taryfy dynamiczne prądu, których tak na dobrą sprawę dzisiaj nikt nic nie wie. Ja się będę upierał przy jednym. Gdyby tej fotowoltaiki w domu nie było tym i zużycie prądu na poziomie trzystu pięćdziesięciu kilowatogodzin średnio miesięcznie w okresie zimowym. I po raz drugi to powtórzę, nawet gdyby ten prąd był po dwa złote, a tutaj nawet złotówki nie kosztuje w tym budynku, ale gdyby był po dwa złote i miało to kosztować siedem stów. Dla osób, które nie chcą chodzić w koło kotła, dla osób, które nie mają ochoty rąbać drewna, składować peletu i myśleć o kominie i jakichś innych rzeczach, czy to jest złe rozwiązanie? Tu każdy z was, z was musi sobie odpowiedzieć we własnym sumieniu na to pytanie. Mało tego, w tym budynku było już kilku niedowiarków po ostatnim wideo, którzy twierdzili, że to jest niemożliwe. Tu już były takie osoby. Mało tego, z centralnej Polski jeszcze latem ktoś się wybiera. Będą udostępnione rachunki za prąd, będą pokazane zużycia kilowatogodzin, licznik Vesty nie oszukuje. Będzie można to wszystko zweryfikować i sprawdzić. Ja wam powiem tylko tak. Dziś osoby, które do mnie się zgłaszają z nowymi budynkami, gdzie mają nowe domy, nieważne czy te domy mają sto metrów, sto pięćdziesiąt, czy dwieście, czy nawet powyżej dwustu, informacja z moich ust płynie jedna. Pompa ciepła. Pompa ciepła propanowa typu on-off. Pompa ciepła propanowa z potężnym zbiornikiem na wodę. Pompa ciepła propanowa z potężnym zbiornikiem buforowym. Nie będę z powrotem do tego budynku się pchał, bo widzieliście już tą kotłownię, a jak nie, to sobie ją możecie obejrzeć ee, i zobaczyć, jak faktycznie tutaj jest skonstruowana kotłownia. Wielki bufor osiemset litrów, ee, domu po podłodze jest tam sto czterdzieści sześć metrów, tak jak tu ostatnie pomiary zostały przeprowadzone. Nie sto dwadzieścia parę, nie sto trzydzieści, sto czterdzieści sześć metrów stoi ósemka Sas Vesta. Pokazaliśmy też wideo z instalacji tej pompy ciepła tu w tym budynku.
Można rąbać drewno i być niewolnikiem własnego domu, ale można również zainstalować sobie takie urządzenie. I nie słuchajcie bzdur, że pompy ciepła on-off, propanowe, wysokotemperaturowe są tylko do budynków starych. Kolejna sprawa jest taka, że tych wszystkich ludzi, którzy dzisiaj biegają po internecie i krzyczą, nagrywają wideo, TikToki, na YouTubach filmy i tak dalej, że z tym prądem to będzie tak albo inaczej. Gówno prawda, już muszę wam tak powiedzieć. Nikt nic nie wie. Obecny rząd jeszcze chyba nie podjął rękawicy tak do końca odnośnie tego, co się ma wydarzyć z prądem dla pomp ciepła, czy powstanie prąd dla pomp ciepła, co się stanie z prądem w czerwcu czy w lipcu, gdy tarcza, nie tarcza, jakieś osłony mają zniknąć. Nikt nic nie wie, musimy poczekać. Natomiast czy my będziemy czekać i nie kupować, nie instalować? Wielka bzdura, z tego względu, że nie znam jeszcze e, żadnego państwa, które chciałoby zarżnąć ekologiczne urządzenia grzewcze, bo tak to trzeba nazwać. Nie ma takiej opcji, żeby ktoś dzisiaj wymyślił sobie, że zarżnie jednego dnia e, pompy ciepła e, rodzimych producentów. I dziś mówię otwarcie. Możecie instalować sobie Chińczyki i instalujcie, jak macie ochotę. Natomiast pamiętajcie tylko jedno, że internet huczy od tego, że ludzie zostają sami sobie. Przyjeżdża firma X, instaluje pompę Y i tyle. I koniec. I został inwestor sam. Tu macie producenta, który jest czterdzieści lat na polskim rynku. Cóż chcieć więcej. Zabieram się, jesteśmy już powolnym, wracamy do, do pełnej, do pełni naszej pracy. Za chwilę zobaczycie kolejne wideo z instalacji, z modernizacji. Fajnie, że jesteście. Zapraszam niedowiarków do, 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 do tego, żeby zweryfikować te moje słowa, o których wspomniałem w tym wideo. Aha, jest jeden pan, który przez telefon powiedział, że się ze mną zakłada. Nie pamiętam w tej chwili o co, ale że się zakłada, więc ja czekam już na e, zwycięstwo tego zakładu, bo inaczej to się nie skończy. Trzymajcie się jeszcze raz cieplutko i do zobaczenia, do usłyszenia.